Istniejemy na rynku już bardzo długo, po prostu staramy się przywozić różny asortyment towaru. Mamy piękne bluzeczki, mamy tureckie, włoskie bluzeczki, sweterki różne, dresy, spodenki na każdą panią i na tęższą, i na szczupłą, i, i kurteczki, przejściówki i zimowe. Zapraszamy serdecznie wszystkich klientów. Jesteśmy otwarci na, na wszystkie y, wymysły naszych klientów oczywiście. Staramy się dopasowywać do klienta. Nawet jest możliwość taka, że klient sobie coś zamówi, my możemy to przywieźć, dostarczyć, wysłać paczką. Też jest taka możliwość i po prostu zachęcamy i Polaków naszych, i Słowaków. Mamy asortyment i na szczupłe panie, i na tęższe, puszyste panie też mamy. Także zapraszamy serdecznie wszystkich do, do naszego stoiska. Nasze stoisko jest trzydzieści trzy. Y, y, Znajdujemy się naprzeciw Kupieckiego Dworu, na wprost drzwi rozsuwanych. Wychodzą Państwo z Kupieckiego Dworu prosto na nasze stanowisko. Zapraszamy serdecznie. Można sobie y, po prostu przychodzić, oglądać, mierzyć. No. Jesteśmy otwarci na każdego klienta. Staramy się przyjeżdżać tutaj na godzinę siódmą rano i w godzinach od siódmej do dokąd klienci chodzą, dotąd jesteśmy otwarci. Jak to jest do czternastej, jesteśmy do czternastej, jak jest do piętnastej, do piętnastej. Staramy się dopasować do, do godzin, dokąd klient chodzi, a w dni czwartek i sobota. W tym momencie sprzedajemy bardzo dużo spodni dresowych, spodni ocieplanych, takich skórkowych, jeansowych, bluzeczki takie przeróżne, włoskie, tureckie, bawełniane. To, to, to znaczy tak, klient przyjeżdża różny i, i po prostu jeden przyjedzie na coś grubszego, drugi na coś cieńszego. Także myślę, że w, po prostu jak przyjdzie klient, zawsze sobie coś dobierze do swojego gustu. Proszę przyjeżdżać, przychodzić, zapraszamy serdecznie, jesteśmy otwarci i czekamy na klienta. <laughs>